Tablica upamiętniająca szkołę, która była bardzo ważnym miejscem w naszej historii, została zrealizowana dzięki inicjatywie lokalnych pasjonatów i społeczników. Nasza gmina jest przykładem tego, że to właśnie tacy ludzie, społecznicy, są głównym motorem zarówno dbałości o historię i pamięć, ale także i o rozwój i budowanie naszej przyszłości. To, w czym dziś bierzemy udział, to przejaw prawdziwego społeczeństwa obywatelskiego.
E, Proszę Państwa, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku w tym miejscu, czyli sto trzydzieści pięć lat, co było? Nic nie było. Polanka była i las, las dookoła, natomiast w oborach pobliskich był majątek dworski, na czele którego stał wówczas hrabia Mieczysław Potulicki. I on, wychodząc naprzeciwko potrzebom społecznym, postanowił ufundować dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ten budynek, blok numer osiem, co publikujemy na zdjęciach porównawczych satelitarnych, dokładnie w tym miejscu ten drewniak stał. To można, można sprawdzić. A skąd ten drewniak się wziął? Jest taka druga miejscowość koło Obór, nazywa się Łyczyn i tam była karczma, drewniana karczma i hrabia postanowił tą drewnianą karczmę rozebrać i tu zestawić. I tak ruszyła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku ta szkoła, wówczas jeszcze nie w Konstancinie, bo Konstancina nie było, Konstancin to jest dopiero tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy rok, ruszyła szkoła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. No szkoła wpierw, no carska, no bo Polski niestety wówczas nie było, ale po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku już była to szkoła, e, szkoła polska. Proszę Państwa, kiedy imię Żeromskiego ta szkoła uzyskała? My dysponujemy świadectwami z lat czterdziestych i pięćdziesiątych, mówię my, społecznicy historycy, z pieczęciami szkoła imieniem Stefana Żeromskiego. Także ponad wszelką wątpliwość ta szkoła nosiła imię Stefana Żeromskiego. Co do tego historycy nie mają najmniejszej wątpliwości. Nie udało się tylko ustalić dokładnej daty roku, w którym to imię zostało nadane.
Dziś z szacunkiem spoglądamy w stronę, gdzie kiedyś stał budynek naszej szkoły. Miejsca, w którym przez pokolenia kształtowały się cech, charaktery, przyjaźnie i marzenia. Odsłaniając tę, tę tablicę, chcielibyśmy ocalić pamięć o tych, którzy tu uczęszczali przed nami, o uczniach, nauczycielach, pracownikach. To właśnie dzięki nim nasza szkoła ma duszę.
którą, która trwa mimo upływu lat. Niech ta tablica przypomina nam, że jesteśmy częścią większej historii i to od nas zależy, jak będzie wyglądać jej dalszy ciąg.